Dzień dobry, witam serdecznie we wtorek 24 dnia listopada. Startujemy z porannym przeglądem rynkowym euro-dolar tradycyjnie na początek. I sytuacja techniczna na interwale jednogodzinowym. Widzimy, że tutaj główna para walutowa wykonała dosyć silny zrzut podczas wczorajszej sesji amerykańskiej w okolicy godziny 15 do godziny 17, powiedzmy takie 2-3 bardzo, bardzo dynamiczne świece godzinowe zostały tutaj wykonane w kierunku południowym. Zaksięgowany został dynamiczny współczynnik 38,2 z szerokiego pomiaru z siatką swingu wzrostowego. Poziom cenowy 1.1800, okrągła strefa cenowa, a więc współczynnik wewnętrzny 382 i okrągła strefa cenowa 1.1800 została potwierdzona. Silny popyt tutaj się pojawił, nie było mowy o dalszych spadkach, dynamiczne też w miarę odreagowanie w pierwszych powiedzmy dwóch godzinach. Sesja azjatycka uspokojenie i widzimy, że tutaj o poranku też po otwarciu dnia, po otwarciu sesji europejskiej we wtorek mamy kontynuację tego umacniania się europejskiej waluty, a osłabiania amerykańskiego dolara w tej konfiguracji. Kontynuację tego odreagowania jak najbardziej, tak, bo jeszcze brakuje nam do powrotu do tych rejonów z dnia wczorajszego, tych maksimów. Potwierdzenie strefy wsparcia 1.1800, natomiast strefa oporu, która nadal obowiązuje na euro USD, którą podkreślam, 1.1920, wierzchołek listopadowy z drugiego tygodnia, nadal poziom jak najbardziej aktualny. A więc ten przedział na interwale jednogodzinowym kształtuje się właśnie tutaj w 120 pipsach 1.1800, 1.1920. Przechodzimy do niemieckiego indeksu DAX. Tutaj w zasadzie niewiele się rozstrzygnęło. Poza tym testem tej strefy górnego ograniczenia 13 300 punktów. W dniu wczorajszym w godzinach porannych na otwarciu rynku kasowego mieliśmy pierwszy atak na ten poziom cenowy 13 300, na tą strefę oporu, górne ograniczenie kanału. Natomiast nadal nie ma tego wybicia, tak? Dzisiaj rynek kasowy otwiera się w okolicy 13 200, 13 230, 13 240, dolne ograniczenie, okrągły poziom cenowy 13 tysięcy punktów, a więc dalej ta strefa 300-punktowa jest respektowana na niemieckim indeksie. Tu już mamy taką sytuację od 2 tygodni mniej więcej.
No i po prostu czekamy na rozwój sytuacji, jak to będzie dalej się rozstrzygało, bo potrzebujemy po prostu wybicia górą lub dołem, żeby móc jakiś większy swing na tym DAX-ie złapać. Teraz gdzieś tam skalpować można na tych niskich interwałach, bardziej minutowych, M5, M15, gdzieś tam szukać swoich okazji jak najbardziej. Ja tutaj jednak raczej czekam na jakiś większy impuls, czy to wybicie górą, czy dołem i wtedy rynek wskaże nam kierunek, w którym można gdzieś szukać tych zagrań na nieco dłuższy termin, przynajmniej na interwale jednogodzinowym. GBPUSD, dalej kontynuacja tej linii trendu wzrostowego. To, co pokazywałem wczoraj, chyba to mierzenie 1 do 1, mamy tutaj, tu mamy siatkę, musimy to zaktualizować nieco. Tutaj mieliśmy 1 do 1 wybite, natomiast widzimy, że te korekty coraz bardziej płytkie na kablu się pojawiają i ten trend jak najbardziej fajnie postępuje. Wejdźmy trochę na większy interwał, żeby złapać szerszy obraz, bo tak naprawdę zbliżamy się do szerokiej strefy oporu tutaj. Odnosząc się do tego poziomu z początku września, poziom cenowy 1,3450, 1,3470. To są te szczyty i ten poziom cenowy, który będzie tutaj na pewno silnym oporem, takim średnioterminowym, zaznaczając sobie go takim znacznikiem cenowym 1,3460. Widzimy, że te wzrosty są dosyć silne, te korekty dosyć płytkie, coraz bardziej te notowania nam potem dynamicznie wzrastają, te korekty coraz bardziej płytkie. Poglądowa linia trendu wzrostowego i kąt nachylenia, w jakim notowania się poruszają w ostatnim czasie, w zasadzie w ostatnich kilkunastu sesjach. Patrząc na otwarcie dzisiejszego dnia, poranek, fajna świeca 4-godzinowa biała od godziny 8 kształtowana jest, także potwierdza to siłę brytyjskiej waluty w stosunku do amerykańskiego dolara. I patrząc na wyceny, brakuje nam niecałe 100 pipsów, więc myślę, że w utrzymaniu tej dynamiki spokojnie jest to do osiągnięcia podczas dzisiejszej sesji jeszcze nawet i zobaczymy, jak z tym oporem poradzą sobie notowania kabla. Na ujku pojawiło się to oczekiwane odreagowanie, mamy FS100 osiągnięte, nieco naruszone, poziom do zaktualizowania, natomiast nadal aktualny będzie poziom wsparcia 103,65, 103,70. Z pewnością nie będzie to strefa, która będzie tutaj do rozgrywania jako silne wsparcie. Poglądowo zdecydowanie należy ją utrzymać, natomiast z uwagi na ilość testów jakość tego poziomu na pewno nie jest najwyższa.
Zostawimy sobie tą strefę, natomiast dokonamy jeszcze mierzenia tego swingu spadkowego. I widzimy, że została osiągnięta tutaj 50. I to będzie poziom, który na pewno będzie należy tutaj podkreślić jako aktualna strefa oporu na ujku. No, tu mamy kolory, zmienimy sobie na czerwony. Czerwona strefa oporu 104,65, strefa wsparcia 103,65, a więc 100 pipsowy zakres wahań obecnie na walucie dolar-jen nam się ukształtował i w tym zakresie gdzieś można szukać jakichś bardziej, myślę, skalpów, tak, bo w kontekście większych TF-ów, bardziej średnioterminowym gdzieś trzeba byłoby przejść na nieco większe interwały i tam wyznaczyć sobie schematy. Natomiast tutaj w tych codziennych, porannych analizach będę raczej chciał odnosić się przede wszystkim do tej bieżącej sytuacji, do układów, jakie się kształtują właśnie na tych niższych TF-ach M30 H1.